Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Telenoweli A K. Tym razem również poruszę y, temat starej rzeźni. Byłem tam właśnie dzisiaj. No i też y, przy okazji pokażę rzeczy, które zakupiłem jeszcze dwie moje wizyty na starej rzeźni temu. Y, które no, nie były to jakieś udane łowy, a no jednak fajnie by było się pochwalić, że coś takiego szło znaleźć. Więc zacznę właśnie od y, właściwie mojej pierwszej wizyty na starej rzeźni w celu nabycia retro. To jest to. Tutaj akurat, tutaj akurat chodzi tylko i wyłącznie o samo pudełko. Nabyłem pudełko, nie wiem, bodajże za dziesięć złotych. No i no, dyskietki sobie po prostu w nim poukładałem. A tutaj jeszcze mam schowany inny nabytek z tego samego dnia. Kartridż od Atari. Nie wiem od jakiego Atari. Przebiję tutaj zdjęciem. Nie wiem gdzie teraz, jak w ogóle jestem skadrowany. W każdym razie jest to Music Composer. Zgaduję, że do użycia również z jakimś, z jakimś urządzeniem na MIDI, ale nie znam się na Atari. Jeszcze nie mam żadnego Atari. Jeszcze. Ale to się, mam nadzieję, niedługo zmieni. Dobra, to pudełko jest mało interesujące. Na kartridża wstępnie zapatruje się Retrofan, a to dlatego, że, że jest od Atari. Ale zobaczymy. Może się rozmyśli. Jeżeli się rozmyśli, to ja w dalszym ciągu raczej nie spodziewam się tworzyć muzyki na Atari. A kartridż kupiłem po prostu jakoś tak, nie wiem, bo nie miałem co kupić. Taka baba się do mnie odezwała. Mm. I to by było na tyle z tamtej wizyty. To było chyba miesiąc temu. Natomiast dzisiaj byłem na starej rzeźni z Bielnikosem, ponieważ chciał też upolować coś do swojej Amigi. Upolował coś i tak się składa, że to ja to mam. <laughs> Za chwilę wyjaśnię czemu. A mnie udało się nabyć Terminatora, tak zwanego Endingmana B S pięćset A S. Yy, nie czyściłem go. Coś tu... Nie, chyba tak jest. No te Terminatory, z tego co pamiętam, w ogóle przez te niebieskie przyciski przypomniało mi się, że miałem kilka lat, jak mój ojciec miał coś takiego w domu. I to jeszcze przed Amigą, także z-, głównie ze względu na sentyment to kupiłem. Do, pamiętam, że nawet grałem z nim w czołgi, chociaż zgaduję, że jako kilkulatkowi to nie za bardzo mi to szło. W każdym razie, tak jak mówiłem kiedyś, konsole mnie nie jarają, ale skoro już mam Playa i jakoś mi się nawinął Terminator, no to nie wiem, może coś mi się odmieni. Dostałem w zestawie kartridże. Najbardziej znane dziewięć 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 w jednym. Z tej strony nie widać, jak to wchodzi.
Co najfajniejsze, działa wyciąganie kartridży, z tego, tego się nie spodziewałem. Mam jeszcze dwa kartridże, jeden to jest Mortal Kombat dziewięć People, jak to było? dziewięć Peoples, nine Peoples. Pominę fakt, że people to już jest liczba mnoga. Mm, no i jakiś kartridż z kawałkiem naklejki z samochodem. Dodam, że faktycznie w tej grze jest samochód, tak, bo Terminatora sprawdzałem. O dziwo działa. Yy, dzięki Amiczarowi udało mi się dojść do tego mniej więcej, jak zasilić yy, tego Famiklona, ponieważ tam jest odwrotna polaryzacja. Ja zawsze posiłkowałem się tym, że plus jest zawsze w środku kabla, a to, co jest dookoła, to jest zawsze minus. Natomiast tutaj, jak i też w wielu Famiklonach innych, z tego co się orientuję, jest odwrotnie. A jeżeli ktoś jest z Poznania i jeszcze chciałby upolować, to jeszcze gdzieś leży jakiś taki dziwny famiklon. Z początku myślałem, że to może coś dziwnego, bo na konsoli jest napisane trzydzieści dwa bity, ale ilość pinów teraz nie pamiętam. Ale sprawdzałem wtedy w, na miejscu w telefonie, ile pinów ma kartridż do Famiklona i tam ta ilość pinów na, w środku zgadzała się, więc to był chyba famiklon trzydziestodwubitowy. No dobra, dostałem kartridże, dostałem też pady. Jeden pad jest z tym takim wejściem, ten tutaj, z tym wejściem na słuchawki czy na mikrofon, nie wiem. Jestem ciekaw, czy to działa, bo jak działa, to fajna sprawa, bo jest bardzo luźne gniazdo od dźwięku, yy, cinchowe i dźwięku nie ma. Yy, z tego, co tam, z tego, co tam dochodziłem, to po prostu przydałoby się je przelutować, bo się poluzowało. No i dostałem pistolet. No i dostałem pistolet. Nie bardzo chcę pstrykać i nie wiem, czy tak powinno być. W zasadzie to sprawdzę po prostu, czy on, czy on strzela. Wiem, że w nic nie trafię, bo mam telewizor L C D. Ale tak bardzo mi się nie chce <laughs> tak bardzo mi się nie chce wierzyć w to, że ten pistolet nie działa z L C D-kiem, że będę musiał sam się rozczarować i sprawdzić to na własnej skórze. Czy to wszystko, co dostałem? Tak, to wszystko, co dostałem z tym Terminatorem, no tylko nie miałem zasilacza właśnie. Dzięki Amiczarowi udało mi się dojść do tego. Yy, tutaj też wrzucę przebitkę, yy, żeby może było łatwiej dojść do tego, nie wiem, innym ludziom, którzy na przykład chcieliby się dowiedzieć, jaką mają polaryzację w jakimś dziwnym famiklonie typu No Name. Yy, dobrym argumentem jest to, czy masa od zasilacza jest połączona z masą od cinczy. Jeżeli jest, no to mamy już sporą wskazówkę. No ale dobra, tutaj jakoś to poukładam, bo kable mi wiszą. Głupio, żeby maskotką kanału był Spirit, no ale tak już się jakoś stało. Ponieważ... Yy, gdzieś tu mi się chyba kadr kończy. Ponieważ Bielnikos kupił dużo więcej rzeczy niż ja, ale w jednym miejscu i za dwadzieścia złotych. Bo są to dyskietki. Ja zaraz sobie je wyciągnę.
Dyskietki, to są dyskietki H D, ale biorąc pod uwagę to, że on ma Amigę pięćset, w której oryginalny napęd nawet nie sprawdza gęstości dyskietki, to nie będzie z tym żadnego problemu, będzie można je przeformatować. Co prawda leżały luzem na dworze, więc najprawdopodobniej większość będzie do, yy, no, do zaopiekowania się. No co tu wlazło mi jedno w drugie. Aha, ta dyskietka już raczej się do zbyt wielu rzeczy nie nada. Ale tego trochę jest i myślę, że się mocno nie pomylę, jeżeli stwierdzę w ciemno, że jeżeli stwierdzę w ciemno, że tych dyskietek jest więcej niż ja mam. Z tym, że wszystkie są na pewno do przeformatowania. Ja jeszcze gdzieś tam poza kamerą je policzę i powiem, ile ich dokładnie jest. Dostał też pudełeczko do tych dyskietek, co prawda z wyłamanymi uchwytami tutaj tymi, ale to się da załatwić. Jeszcze jedno pudełko, nawet z naklejką w środku. I, i to wszystko. Tutaj pozostała ilość dyskietek. Yy, Doszliśmy razem do wniosku, że nawet gdyby się okazało, że połowa z tych dyskietek będzie albo do wyrzucenia, albo do czyszczenia, co zresztą też nie każdemu się chce czyścić. Ja swoich stu paru, bodajże stu pięćdziesięciu dyskietek nie doczyściłem jeszcze wszystkich, a niektóre tak intensywnie poczyściłem, że skazałem je na worst format, czyli no, na sformatowanie w taki sposób, że już nie będą, że już będą działały tylko w dosie i nie będą miały stu procent swojej pojemności. Także w każdym razie, nawet jeżeli by się okazało, że połowa, czy nawet trzy czwarte tych dyskietek się okazałaby dla zwykłego użytkownika do wyrzucenia, to i tak warto było je kupić za dwadzieścia złotych. <laughs> Tutaj ciekawa historyjka, bo gdyby, gdy byliśmy z Bielnikosem właśnie tam i pokazał mi, gdzie on te dyskietki znalazł, to poprosił mnie, żebym obejrzał je, jak one wyglądają. No ja tam kucam nad tymi dyskietkami rzuconymi tak luzem po takim, na takim kocu na dworze i robię tak. No, ta jest dobra. On w tym czasie pyta, ile te dyskietki kosztują. Facet mówi, że pięćdziesiąt groszy sztuka. Ja w tym momencie już przeglądałem szóstą dyskietkę. No i gościu w tym momencie powiedział, że za dwie dychy puści wszystko. Nie wiem, czy przypadkiem nie przez to, że chciałem być zbyt dokładny i obejrzeć <laughs> wszystkie. Na pewno to wyglądało bardzo sknerusowato, ale być może ludzi mieszkających w Poznaniu to nie zdziwi. Ta jest świetnie zaklejona. A, to jest coś takiego. Myślałem, że taka naklejka. No, to ja teraz tylko te dyskietki policzę, tak dla świętego spokoju i też dla Bielnikosa, co by wiedział.
No i proszę. Razem z tą uszkodzoną to będzie dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. sto pięćdziesiąt trzy dyskietki, z czego jedna raczej y, coś tam próbuję, spróbuję do, dogiąć, ale wątpię, żeby to coś dało. sto pięćdziesiąt dwie dyskietki. A mówiłem ich, że jest ich około stu pięćdziesięciu. Do tego jeszcze yy, całe mnóstwo naklejek. Co to jest? Jakaś... Chyba trochę leżały na deszczu, bo jakaś zmoczona, yy, zmoczona wizytówka. Wizytówka z Poznania. Coś, coś w tym zaskakującego. Yy, całe mnóstwo etykiet. Nie wiem, czy ten klej od tych etykiet się jeszcze do czegoś nadaje, ale będę miał okazję sprawdzić z wielką chęcią. Zawsze chciałem mieć takie etykiety. Właśnie, yy, jak to opisać? To są takie etykiety, które powodują, że dyskietka z tej strony jest widoczna, ma po prostu swój kolor, od razu widać w takim pudełku, co jest co. Ja drukuję sobie sam etykiety i sobie sam takie paski robię. Jak to tu rozłożyć? To pewnie A cztery jest takie dziwnie złożone, tylko tu się skleiło. Tak jak myślałem. No, jest tutaj sporo różnych kolorków. Same dyskietki też nie są jakoś mocno, znaczy niektóre są mocno opisane, ale to mniejsza. No ale w dalszym ciągu też yy, nie mówię, dlaczego ja mam te dyskietki, a nie Bielnikos. No myślę, że z oczywistego powodu te dyskietki, na te dyskietki trzeba coś nagrać. Bielnikos yy, nie ma Goteka, no i też yy, ma tylko dwie dyskietki. Znaczy nie, ktoś, ktoś mu mówił, ktoś mówił, że mówił, kurczę. Mówił, że ktoś mu załatwił jakieś dyskietki. No ale teraz to może mieć gier od, yy, od zaorania. Także ja tam czekam, czekam za listą propozycji, które chciałby, żebym mu nagrał i, i coś tam nagramy. Mam nadzieję, że się ucieszy. No, w dalszym... Aha! Chyba, chyba Retro Gaming Room, dobrze mówię? Chyba to on właśnie. Chyba to on właśnie mu nagrywał. Dobra, ja tu wszystko teraz schowam. Sam też nabyłem dyskietki niedawno. No to już nie ma co pokazywać, bo to były nabyte na... Yy, jedne na Allegro, a drugie yy, na O L X-ie albo na Gumtree. Wszystkie są wszystkie w H D. No oczywiście zdecydowana większość jest sprawna, natomiast nie wszystkie. Niektóre chyba nie bardzo chciały współpracować. Ale tym się zajmiemy.
Natomiast w którymś odcinku telenoweli A K wspominałem, tak jak znalazłem Commodorka w piwnicy, wspominałem też o tym, że znalazłem kartridże do tego, yy, które teraz mogłyby działać z moim Terminatorem. No i się okazało, że te kartridże gdzieś mi przepadły. Nie wiem, gdzie one się znajdują w tej chwili, ale <laughs> będę ich szukał. No właśnie, co tu jeszcze, poza tymi etykietami? Była wizytówka, była jakaś kartka. Ta kartka tutaj yy, opisuje, <laughs> opisuje, jak wygląda z tyłu płyta główna A T X. Tutaj są porty C O M, że tu jest jack, że tutaj jest yy, znak zapytania i później ktoś dopisał joystick, drukarka U S B, yy, znak zapytania przy drukarce, przy wejściu do klawiatury, a po prawej stronie, że mysz. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Ale to jest już teraz własność Bielnikosa, także ten. No i też yy, odpakowana już, przez chwilę myślałem, że nówka. Płyta, mm, ta, ta mini C D, czy tak to się nazywa? Bionicle, Lego Technic. Ciekawe, czy to jest tylko film, bo widzę, że to jest wymagany QuickTime. O, wymagana karta grafiki cztery mega, więc być może jest to jakaś gra, ja nie wiem, nie będę sprawdzał. No, także ja ponagrywam tu jakieś gierki Bielnikosowi, będę miał naprawdę ogromne copy party, bo sam jeszcze musiałem swoje jakieś kolejne nowe sto dyskietek zagrać. Znaczy ponagrywać gry. No i mam teraz kolejną konsolę, którą na, na, należałoby umyć, bo mój PlayStation też tak wygląda, jak wygląda. Także, no właśnie, jeszcze z innych ciekawych rzeczy. Gdzie ja to położyłem? Yy, wrócił do mnie yy, pad od Playa jeden. Jeszcze go nie otwieram, jeszcze nawet z przejściówką do komputera, bo do tego, do peceta, bo do tego był używany. Yy, no ale jeszcze do PlayStation nie wracałem. Właśnie miałem też nagrać gameplay, taki cotygodniowy, ten taki, który ma łapać te łapki w dół, <laughs> jak te poprzednie. Ale no nie wyszło mi w tym tygodniu, nie wiem, czy w następnym mi wyjdzie. Także no trudno. Coś gdzieś, gdzieś tu straciłem, yy, straciłem ten pęd. Ale jakiś gameplay postaram się nagrać. Yy, jeszcze nie wiem z czego. Zastanawiam się między C sześćdziesiąt cztery a Amigą. Będę się musiał zająć tym PlayStation, tym Terminatorem, jedno i drugie wyczyścić, doprowadzić do ładu, yy, nagrywaniem dyskietek, a do tego jeszcze praca i no jakiś gameplay. A jeszcze powinno się mieć jakieś życie prywatne czy coś takiego. Także <laughs> jestem głupi. Także to by było wszystko w tym odcinku telenoweli A K. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze wyprodukować coś nowego. Może coś bardziej awangardowego. Nie wiem, pozdrawiam, cześć.